Witam was w moim Let's Playu z gry Szymek Czarodziej 3D i będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Dzisiaj mamy sekundkę, zaraz sprawdzę. Dzisiaj mamy 9 luty, godzinę 9:04. Mam ze sobą duży kubeł miętowej herbaty. No i lecimy z Szymkiem. <clears throat> Może tak na początek pokażę wam w ogóle tę księgę czarów. W ogóle sorry, że mam taki głos, ale przed chwilą niedawno wstałem. Zobaczymy księgę. O, wróżka. Wrócha.
Cześć!
A, cześć.
Widzę, że w końcu zostałeś czarodziejem z prawdziwego zdarzenia. To się nazywa postęp.
Dzięki, mamo, a co za to dostanę?
Powiedzieć ci, jak się rzuca zaklęcia? To zajmie chwilę.
Nie no, mów, mów.
Mów.
Podstawą rzucania zaklęć jest znajomość kolorów.
Czyli nie dla daltonistów.
Podstawowe symbole to czerwony, żółty i niebieski. Istnieją oczywiście nazwy specjalistyczne, ale pewnie i tak się ich...
Bo i po co?
Używając kombinacji symboli, możesz rzucać zaklęcia z księgi magicznej.
Kiedy tam jest tylko jedno zaklęcie, które przydaje się tylko do zmiany koloru mojego ubrania.
Jeśli chcesz włączyć tryb rzucania zaklęć, użyj księgi magicznej, którą masz w ręku.
Mnie tego nie tłumacz.
No, to do nas.
Kiedy zechcesz użyć księgi, Szymek wypowie słowa zaklęcia. Ale to ty musisz je rzucić, korzystając z kolorowych symboli. Naciśnij kursor lewo, żeby użyć symbolu czerwonego. Prawo, żeby użyć niebieskiego i góra, żeby użyć żółtego. Po naciśnięciu kursoru dół
Albo wyłącz komputer i zajmij się czymś mniej nudnym.
<laughs>
Nie słuchaj go. Jeśli lubisz ryzyko, możesz spróbować kombinacji symboli.
Emocje sięgają zenitu.
Widzę, że wrócha ma dziwne włosy.
Masz ochotę spróbować? Najpierw naciśnij klawisz Użyj.
No bye bye, wróżko. Dobra. Także dowiedzieliśmy się, jak korzystać z Księgi Czarów i Szymku mógłby się ewentualnie odciąć. On mi się zaciął, słuchajcie. <laughs> O. Aha, i nim ruszę tak czy tak nie mogę. Nie no, super. Nie no, super, ta gra jest genialna. Także słuchajcie, muszę wczytać. Super.
No, w końcu mam kolejny tom, przedostatni mojej ukochanej serii Sekrety Nieśmiertelnego Nicolasa Flamela. Tym razem Wiarołomca. Bardzo, bardzo fajna gra. To już nie będziemy teraz z tą wróżką gadać, <clears throat> bo już w sumie to było. I wczoraj się zabrałem do tego, ale jakoś byłem tak zmęczony, że nic z tego nie ogarniałem, więc sobie zmieniłem na dzisiaj. No i w końcu możemy się dostać do ósmego cudu. Bo żeśmy po to przyszli. No. <clears throat> I teraz za cholerę nie pamiętam, bo tu jest kombinacja, ale jaka to ja nie wiem. Trzeba jakoś kombinować. No jesteśmy w każdym razie w tym ósmym cudzie. To wygląda jak jakiś, nie wiem, bar. Czekajcie. Może tak? Nie wiem. Zobaczymy. Bo ogólnie musimy się spotkać z wieprzowiną. O, akurat w sam raz. Haha, na ślepo strzelałem, no serio. Okej, to jakaś rosiczka jest, no i gadamy z wieprzowiną.
A, tu jesteś.
Cholera, tak myślałem, że się przywleczesz.
Jestem tu niejako z urzędu i potrzebuję twojej pomocy.
Jakiej pomocy?
Muszę wydostać się z miasta, a Kalipso powiedział, że załatwisz mi papiery, które otworzą mi bramy.
Normalnie nie byłoby problemu. Zrobiłbym wszystko dla kolegi maga. To dla mnie jak podrapać się w tyłek.
Weź.
Wątpię, żebyś mógł się podrapać w tyłek.
Niestety, kiedy tu szedłem, jeden łobuz uliczny zwędził moje czarodziejskie pióro.
I co?
Bez niego nie dam rady przygotować żadnych papierów.
Po kolei.
Nie możesz improwizować zenitem?
Bo tamto pierwsza rozmowa pewnie kończy ją.
Oczywiście, że nie. Pióro ma magiczną właściwość naśladowania każdego pisma. Bez niego nie jestem w stanie spełnić twojej prośby.
Kto zwinął to pióro?
Kto zwinął to pióro?
W mieście grasuje banda młodocianych złodziejaszków.
A, to kojarzymy.
Dowodzi nimi niejaki Jimmy Dzieciak. Od miesięcy dręczą ludzi swoim głośnym śpiewem i zabawą w kieszonkowców. Z początku było to nawet zabawne, ale teraz to prawdziwe.
Gdzie ich znajdę?
Gdybym wiedział, sam bym tam poszedł. Niestety zniknęli w studzience ściekowej.
No to kojarzycie pewnie, nie?
Nie dałem rady tam się wcisnąć.
Co to za miejsce?
To jakby słoń chciał przejść przez ucho igielne.
Słuchaj, mały. Gdybyś był czarodziejem tak długo jak ja, znałbyś wagę wagi. Magia gromadzi się w każdej komórce ciała.
No, to jesteś chyba najpotężniejszym magiem na świecie.
Jestem magiem najwyższej próby.
I najniżej usytuowanego środka ciężkości.
Chyba najwyższej wagi.
Pomogę ci, ale martwi mnie twoja postawa. Albo zaczniesz okazywać szacunek, albo będziesz miał kłopot.
Z tego co widzę, olbrzymie kłopoty.
Zgadłeś.
No. Z ciebie to prawdziwa rotunda. Co to jest rotunda?
Z ciebie to prawdziwa rotunda.
Mam spowolnioną przemianę materii.
Naprawdę?
Tak. I gruby kościec.
Przed chwilą mówił, że to z powodu magii.
Aha.
I problemy z tarczycą.
Rozumiem, więc twoja nadwaga nie ma nic wspólnego z obżarstwem.
No wiesz, czasem dopada mnie melancholia.
Takie błędne koło.
Właśnie.
Dobra, jak zwykle.
Jak zwykle.
Tak się fatalnie złożyło. Jeśli odzyskasz pióro, zrobię dla ciebie, co będę mógł.
Okej.
Poszukam tego pióra, nie ruszaj się stąd.
To nic groźnego.
No na pewno.
Nie, jeśli się siedzi na lewarku.
Okej, słuchajcie. <clears throat> Także jak zapewne pamiętacie, w ogóle czy coś z tego baru można wziąć? Czy... Co to jest? Co to Szymek jest? No nie wiem, nieważne. Jak zapewne pamiętacie, pewnego razu to na dół nas nie powinno zabrać? Przypadkiem? Aha, teraz musimy to odtegować. Już rozumiem. Tam, gdzie były te dzieciaki, co mówiłem, że będzie trzeba właśnie coś skombinować z... No jak to się nazywa? Słowa mi wypada. A, z tą siatką. No to właśnie tam musimy się udać i właśnie od tej sytuacji wszystko się, tak będzie, że tak powiem, działo po kolei. Także wyruszamy w podróż. Czekajcie, gdzie to było? Mag bagienny, ważne skrzyżowanie, magazyn. Tak, to chyba tutaj. I ogólnie z tym będzie sporo zamieszania. Ale to wszystko zobaczycie że tak powiem, w praniu, no. <clears throat> Wiecie, nie mam zamiaru wam spoilerować. I znowu wraca moje... <clears throat> Wiem, to pewnie część widzów wkurza, no ale trudno. No jak zapewne pamiętacie, zniszczyliśmy sobie tę siatkę przez tego chochlika.
Przynajmniej nabrał zdrowych kolorków.
I oni nam powiedzieli, że jeżeli stworzymy dla nich nową grę, to podadzą nam hasło do studzienki. No i patrzcie, co się dzieje.
Jego mama też.
Jak ochłonęła, to przyszła.
Kwiatkowa? Poskarżyć się?
Czemu on ma tutaj oczy zamknięte?
Tak.
Cześć!
Wymyśliłeś dla nas grę?
Mam coś w sam raz dla was. Daj piłkę. Gra nazywa się koszykówka. Odbijam piłkę i prowadzę pod kosz, żeby ją do niego wrzucić, a wy musicie mi przeszkodzić.
No, Szymku, dawaj.
Jak to?
No tak, to co...
Uważaj.
Jaka morda. I kosz.
Ja!
No!
To się nazywa wsad.
<laughs>
Super! Możesz być w naszej bandzie.
No i sexy. <clears throat> Czemu on ma zamknięte oczy?
Jaki jest kod?
Musisz wystukać taki rytm. C, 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 W, K, C, W, K, S, Legia!
Tak, i w ogóle nie wiem, czemu on taki głos tutaj zmienił, ja tego nie rozumiem.
Rozumiem.
Słuchajcie, powiem wam, że ja ten kod do tej pory pamiętam od tamtego czasu, tylko że ja po prostu nie mógłbym go nawet wstukać.
To nara. Będę najlepszy w...
Bo tego nie da się nie zapomnieć, jest tak kretyński. Okej, także lecimy. Znowu idziemy na dół. Oczywiście potem jeszcze tak czy tak będziemy musieli się tu cofać, potem wychodzi 20 tysięcy razy, no ale trudno. Szymek, szybciej. Nie robisz jakieś balety. Dobra. Okej, jesteśmy w tej zasranej studzience. Trzymajcie kciuki, żeby mi wyszło, bo pamiętam jak byłem... I to było już kiedyś, jeszcze zanim rzuciłem tę grę, to nie jest to miejsce, ale to jest jedno z miejsc, w którym na długi czas rzuciłem tę grę. I nie grałem, bo nie mogłem po prostu tego kodu tutaj wystukać, a miałem nawet solucję napisaną, po prostu ten za głupi. No. Nie pamiętam, jakoś w końcu mi to wyszło. No. Ale to jeszcze nie jest to, jak przestałem grać. No to lecimy.
Chyba lepiej zapukam.
Czekajcie, teraz będzie... No, Szymek, co ty robisz?
To chyba nie był właściwy kod.
Aha, bo to trzeba jeszcze też w odpowiednim rytmie, sorry. A jeszcze...
Chyba lepiej zapukam.
Dobra, Szymku, no. Jak to było? Czekajcie. No. Bo...
To chyba nie był właściwy kod.
No Szymek, co ty robisz? <laughs> Ale zaraz się zdenerwuję, słuchajcie.
Chyba lepiej zapukam.
<clears throat> No jest ogólnie prosty, tylko Szymek oczywiście problemy jakieś tworzy. Ha, jestem genialny. Okej. No jesteśmy w środku.
Coś ty za jeden?
Szymek. W ogóle jakie zasrane miejsce. W ogóle to mi amnezję przypomina, te tutaj kanały. Jak ktoś grał, to kojarzy, które miejsce. No Szymek, no. No fajnie, zacięło się znowu, tak? Czy co? No nie, no teraz ta gra jeszcze będzie się zacinać.
Szymek.
No, chociaż coś.
Skąd znasz kod?
Ci głupi wasi kumple mi powiedzieli. Nie, słuchajcie, ta
Takie dwa dzieciaki mi powiedziały.
gra już zaczyna mnie troszkę denerwować. Momentami. Sorry.
Billy i Josh ci powiedzieli? A, to jesteś w porządku.
No szybciej. Z laski swojej. W ogóle jaki on ma kapelusz, jak jakiś, nie wiem, gentleman z lat 30. XIX wieku.
Ale proste.
W ogóle jeszcze taką mam do was informację, bo kilku z was tam pisało mi, jak rozwiązać ten problem z tą animacją, ale napisaliście mi tak dosyć, nie wiem, chaotycznie i za bardzo nie wiem, jak to... Ja w ogóle dziękuję za pomoc, tak? Ale nie wiem, jak to, że tak powiem, wykorzystać. Jeżeli ktoś może mi w prywatnej wiadomości po prostu napisać to w taki sposób bardziej szczegółowy, że tak powiem, krok po kroku, to ja będę bardzo wdzięczny. Bo ja doceniam pomoc, ale <laughs> nie umiem z niej skorzystać po prostu. No dobra, i zagadamy do nich.
Co tam, ziomkowie?
Nie rozpraszaj mnie! Mam tu czwórasa.
Oni wszyscy mają mordy, to jest po prostu jakiś... Co on robi?
To żaden czwóras. Masz szczęście, jeśli to dwujas.
Dziwnie to brzmi, ale okej. W ogóle ten ma włosy jakby normalnie, nie wiem. Nie wiem, lekcje matematyki, jakieś figury geometryczne, <laughs> ten po lewo.
Co ty gadasz? Wczoraj pobiłem nim trójasa dużego rycha.
Ta gra mnie przeraża, no serio. No patrzcie, taki wielki <clears throat> litrowy kubek herbaty mam, już wypiłem prawie. Miętowej w każdym razie. Ach, droga gro.
Ale nigdy nie pobijesz kamulca.
Nie wiem, kto to jest, ale być może tak będzie. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale ten po lewo ma oddzielone części ciała, że tak powiem, od siebie. Tu tors jest troszkę nad dolną częścią.
Mogę zagrać?
<clears throat> Oczywiście nie zgadnę odpowiedź. Nie, nie możesz.
A masz swojego kasztana?
No ja mam. Nie wiem jak wy, ale ja mam. Szymku też powinieneś mieć.
Może mam.
No to wyciągaj i graj.
<laughs> Nie no, ta gra jest nienormalna. Wszystko się kojarzy.
Jaka stawka?
Może 5 srebrników?
Upadłeś na głowę. <clears throat> Ojej, ta animacja mnie naprawdę duszy.
Nie mam kasztana przy sobie.
W ogóle, w każdym razie się tutaj wyjaśnię, to nie będzie spoiler, domyśleć się możecie, po prostu będziemy z nim grali oto pióro. Bez tego pióra, że tak powiem, nie ruszamy nic dalej. I teraz
To nie marnuj mojego czasu.
no. <clears throat> Także musimy w pierwszej kolejności zdobyć kasztana i go, że tak powiem, utwardzić. Bo wiecie, no... Kasztany są dosyć kruche, no. Jak się je wzmocni, to wiadomo, że będą lepsze. Już za drugim razem, z tego co pamiętam, nie musimy wstukiwać tego kodu. Szymek, co ty do jasnej dupy robisz? Także nie będzie już problemu z tym kodem. Także idziemy do górki. Jeju. Sorry, mikrofon podrzuciłem. Dobrze, że na przykład nie są zacięte te animacje i się na przykład dwa razy nie powtarzają ekrany wczytywania, bo to by był jakiś po prostu żart. Słuchajcie, także ja sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do Was wracam.